Dzień dobry moje drogie rybki, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i zapraszam do czytania, gdzie jesteś teraz, na jakim etapie życia się znajdujesz i co dalej, co przed Tobą. Ten rozkład jest dla osób, które czują, że coś w ich życiu się zmienia, ale jeszcze nie wiedzą dokładnie co i to jest moment, żeby przyjrzeć się, gdzie jesteś naprawdę. Trzy karty pokażą Ci energię obecnego etapu, Twoją życiową lekcję oraz to, co może Cię trzymać w miejscu, czyli nie pozwala ruszyć do przodu. Jeśli poczujesz, że to, co dla Ciebie przygotowałam, że to, co tutaj mówię do Ciebie, po prostu Cię poruszyło, kliknęło, zapraszam do drugiej części tego czytania, części rozszerzonej, dostępnej dla społeczności wspierającej. Tam sprawdzimy, dokąd zmierzasz, co może Cię zaskoczyć. Zgłębimy przyszły potencjał, szanse, możliwe ścieżki. Ta druga część daje wgląd w rozwój, w kierunki działań i daje konkretne wskazówki na przyszłość. Zaczynamy. Gdzie jestem teraz, na jakim etapie znajdujesz się, droga rybko, na jakim etapie życia? Karta pierwsza to będzie główna energia obecnego etapu, czyli co dominuje w Twoim życiu tu i teraz. Pokaże nam się tło albo energetyczne, albo emocjonalne, albo sytuacyjne obecnego czasu. Zobaczymy, czy chodzi o moment działania, przełomu, odpoczynku, może kryzysu, a być może stabilizacji. Druga karta da nam odpowiedź na pytanie, jaką lekcję mam do przerobienia na tym etapie, używając języka tarotowego, a używając języka prozy życia, <laughs> to po prostu co życie próbuje mi pokazać, jakie doświadczenie ma mnie wzmocnić bądź otworzyć oczy. Trzecia karta, co mnie blokuje, co ciebie blokuje lub spowalnia, co nie pozwala iść dalej. To może być lęk, to może być przywiązanie, to może być jakaś stara historia, schemat, osoba, przekonanie. I tyle. I skoro już będziesz wiedział, gdzie jesteś, to pora zapytać, dokąd zmierzasz. I ta druga część czytania jest dla osób, które chcą zgłębić i zrozumieć bardziej sytuację. To, co życie szykuje na waszej drodze. Zaczynamy. Co dominuje teraz w twoim życiu? Zobacz, jaki spokój. Uzdrowienie, spokój, znaczy uzdrowienie, no spokój po prostu, cierpliwość. Dbasz o balans, starasz się dbać o balans, starasz się dbać o harmonię, starasz się dbać o równowagę w życiu, starasz się żyć w zgodzie ze sobą, brawo. No, aż nie mam ochoty dalej rozkładać kart, <laughs> bo skoro dbasz, starasz się żyć w zgodzie ze sobą, to doskonale wiesz, co ci sprzyja, co nie, czego pragniesz, czego nie chcesz w swoim życiu. Więc emocje raczej wyregulowane, jest tu umiar, ale za tym umiarem stoi dobrostan. Integracja ze sobą bardzo silna. Wiesz doskonale, co robić, że tak powiem, i uczysz się być może dalej, jakby jak zachować wewnętrzną równowagę, jak łączyć jakieś przeciwieństwa, jakieś trudności, jak pielęgnować, wiesz, spokój w sobie pomimo tego, prawda? No wiesz, jakby to jest energia, która mówi, ryba albo rozwija, albo już osiągnęła ten poziom zdolności do życia w zgodzie, przede wszystkim ze sobą, ale również ze światem. No. Idźmy dalej. Mimo wszystko, czego się uczysz, czyli co życie próbuje ci pokazać. Co życie próbuje ci pokazać? Bardzo mocno strzelcowa energia. Jeśli jest ryba, która ma strzelca w swoim życiu, to ten strzelec nam się tutaj już pokazał w dwóch kartach. To tylko chciałam pokazać Wam i powiedzieć, jakie doświadczenie macie wzmocnić lub otworzyć oczy. Jakaś inicjatywa, uważam. No trochę to jest taka energia, która inspiruje do działania i do, wiesz, podejmowania jakiegoś ryzyka jednak, żeby przełamać stagnację. Czy to jest stagnacja, tego nie wiem, ale być może za jakiś czas Wam się znudzi i poczujecie, że już dość i trzeba wpuścić trochę świeżej energii. Więc jak uważam, jeśli jest ryba, tak jak mówiłam, która jeszcze nie osiągnęła tego stanu, ale pracujesz, żeby zachować i dbać o tą wewnętrzną równowagę, to będzie moment przełomowy i życie ci pokaże, ok, to teraz jesteś gotowa, droga rybo, do tego, żeby przejmować inicjatywę, żeby podejmować jakieś ryzyko, przełamywać tę stagnację, ok? Ale tutaj w tych dwóch kartach również pokazuje się ryba, której życie pokazuje z kolei, że w pewnych sytuacjach tylko i wyłącznie cierpliwość i tylko i wyłącznie wytrwałość. I to jest dla ciebie okej. W sensie raz gorzej, raz lepiej być może, ale ogólnie jakby jesteś z tym nie tyle za pan brat, co zdajesz sobie sprawę, że to będzie chyba najlepsze wyjście z tej sytuacji. Co blokuje lub spowalnia, co nie pozwala iść dalej. Znowu strzelec, bardzo silnie strzelec u jakiejś rybki się nam tutaj pokazał. Spowolnić cię może brak refleksji. To szczególnie silnie przy rycerzu buław czasami się nam zdarza. O, już teraz działamy, lecimy, jedziemy i tak dalej. Tak bezrefleksyjnie, pod wpływem impulsu, nie? Ale to z jakiegoś powodu pokazało się jako coś, co mogłoby spowolnić. Może zabierze ci za dużo energii, którą nagromadziłaś. Natomiast jeszcze sobie myślę, że tu jest uwaga na wypalenie przed nadmierną aktywność, dosłownie. Uwaga na wypalenie przed nadmierną aktywność. A co nas prowadziło? 10 buław. Tak jest, znowu strzelcowa energia. Wszystkie karty strzelca u ryby nam się pokazały tutaj. I to by z tym ostrzeżeniem to jest bardzo spójna ta dziesiątka buław. Uwaga na wypalenie przed nadmierną aktywność, po czym prowadzi cię 10 buław, karta przeciążenia, karta wypalenia właśnie, karta, wiesz, jakby braku troski o równowagę w działaniu versus odpoczynek. Dodatkowo to jest trochę taka energia, która mówi, słuchaj, nie musisz wszystkiego robić tu, teraz, zaraz.
Możesz coś sobie rozłożyć w czasie, albo nie musisz wszystkiego robić sama, sam. Może można pewne rzeczy oddelegować lub wręcz jest konieczność oddelegowania czegoś, bo zrobienie tego we własnym zakresie, no będzie dla Ciebie mega obciążające. Okej, to jest trochę taka energia. No, to tyle. Zapraszam do części, słuchajcie, dodatkowej. Skoro już wiecie, gdzie jesteście, to pora zapytać, gdzie z tym wszystkim zmierzacie. I ta druga część jest dla tych, którzy chcą głębiej zrozumieć, co życie szykuje na ich drodze, tak jak wspominałam. Karty pokażą Ci kierunek, w którym zmierzasz, podpowiedzą, jak wykorzystać swój potencjał, ale też ostrzegą przed tym, co może Cię zaskoczyć. Link w opisie pod filmem, bardzo serdecznie zapraszam.